Z Ewangelii według świętego Mateusza. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy, tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi, i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedne stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali: dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On im odpowiedział: Wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze.
Posiane na grunt skalisty oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia i jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, tak że zostaje bezowocne. Posiane wreszcie na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jedne stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Wielkie tłumy, wielki zachwyt, piękne przypowieści, które nic nie zmieniają, bo nasze serca są wciąż bezczynne, bezwładne, uszy głuche, oczy ślepe. Nie chcemy widzieć, słyszeć, rozumieć, nawracać się. Jak w takiej sytuacji mamy doświadczyć uzdrowienia? Nie ma mocnych na naszą bezczynność serca i bezwład woli. Co z tego, że słuchamy, nawet czytamy słowo, jak nie chcemy niczego zmienić? Słowo jak ziarno ma w sobie wszystko, co potrzebne do zakiełkowania, zakwitnięcia i wzrostu. Glebą pod zasiew zajmuje się człowiek. Narzekamy, że przylatują ptaki i zabierają ziarno? Przygotujmy glebę z daleka od drogi. Narzekamy na słońce. Przygotujmy glebę głęboką i oczyśćmy ją z kamieni. Narzekamy na ciernie. Zbierzmy je i spalmy w ogniu. Zmieńmy swój styl życia, zastąpmy grzeszne przyzwyczajenia takimi, które będą budujące. Nie wystawiajmy się na działanie złego i grając z pokusami.